Hej, hej!
Cześć.
Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, coś nieoczekiwanego. Mamy rywalizację kwotową, mamy zdrapki za 60 zł, ale moją wielką krzyżówkę nie zdrapuję ja, tylko kto zdrapuje?
Żonka.
<laughs> Także dzisiaj zażyczyła sobie żona, chce wielką krzyżówkę. Mówię, wow, dobra, szacunek, <laughs> będzie twoja.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, bo jest bida, ale...
Ja biorę w takim razie Klub Milionerów i Lucky 7.
I sprawdzamy, co będzie dalej.
Tak.
Jak widzicie, to nie jest kolorowo, mamy pierwsze słowo, a tutaj potrzebuję aż 5.
Mhm. I tutaj trzech.
Aż tutaj 3, więc zaczynamy. Może konkrety jakieś padną.
Ale trzymamy kciuki.
Tak, Z, trzymajcie koniecznie. Kochanie, ty monitoruj, czy ja tutaj...
Tak, tak, obserwuję.
Często po prostu jakby umyka mi.
Mhm.
Rzym i tak, Z. No ja już więcej tutaj nie widzę w tej pierwszej.
Mhm. Masz w bonusie.
W bonusie?
Znaczy, ale jeszcze nie ma bonusu.
<laughs> Już myślałam. Ezop.
No to masz w bonusie.
No już wydrapałabym. Jeszcze tam nie jestem.
Chciałaś pomocy.
I co? I tutaj mamy ucieczka.
Mhm.
I nie widzę więcej.
I tak mało.
I Z zanik, który sobie sama wydrapałam.
Mhm. Tak. I to tylko tutaj ewentualnie może coś wpaść.
I mamy K. K, mamy zanik.
Jest dużo K.
I zaczynamy. Akant.
Mhm.
Mamy rachunek.
Mhm. Jest drugie słowo.
Mamy klakier?
Tu masz na dole K.
Flisak?
Flisak, no.
Co to jest? No ciekawe, flisak, drugie słowo mamy, także jest dobrze.
Mhm.
Klakier.
Dajesz, kochanie, dajesz.
Mamy. I co mamy dalej? Mamy krab. Aż mi się nie chce.
O, masz trzecie słowo, kochanie.
Gdzie ty to widzisz?
Bo tu masz K, K i tu masz W, którego nie tak.
Które nie zdrapałam, czyli mamy trzecie, czyli może coś wpadnie, słuchajcie.
No.
Tu mamy matka.
Są jeszcze, są szanse.
Są szanse.
Są.
Mówisz?
Mhm.
No dobrze, dobrze. To jest mój debiut, bo chyba ani razu nie wzięłam tej wielkiej krzyżówki.
Mhm.
Zobaczymy. Tu mamy kra. R nie było?
Nie.
Y. A nie, nie było.
R raczej nie wpadnie.
Ikra. Orka.
Mhm.
I tu mamy szakal. I mamy słowo.
No. A było, tak.
Tak?
Jest szakal, jest pierwszy.
Czyli mamy pierwsze. I tu nie mamy nic więcej chyba.
Tu jest jeszcze K.
A, ucieczka.
Mhm.
I K tutaj już zdrapaliśmy, więc nie ma nic, więc ostatnie dwa, słuchajcie.
Mhm. Czyli jakby N wpadło.
Dajcie nam N.
Mm.
M. Nie posłuchali. Emerytura.
Diagram.
Mhm.
Omen.
No i tutaj już nic.
Matka.
Mhm.
Tu kompletnie nic.
Nic.
Mediolan. Nie no, słabo, słabo. Mit.
Mhm. O, jeszcze T by nas ratowało.
Kochanie, no...
T, N,
Dużo by nas ratowało, ale niestety jest ostatnia literka i jest bida. Więc R musi wypaść.
E.
E. Emerytura. N nie było, kochanie? Nie. Rachunek.
Mhm.
I tutaj inkasent. Omen. Borneo. Tu było jeszcze A.
Mhm.
Opatrunek. Bezledy. Hotel. Bezledy jeszcze raz.
Mhm.
Hej, nic, słuchajcie.
Nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma, klakier.
Tu widzę C, literkę kontrolną. Taka szansa ewentualnie myślałem, że będzie.
Może coś przeoczyliśmy, słuchajcie.
No zobaczymy. No jeszcze jest druga zdrapeczka.
Tak, tak, tak. I E coś nam tutaj daje, nic nam nie daje.
Nic.
Kompletnie. To jest takie słabe. Tak się dobrze zapowiadało. Myślałam, że będzie por. Okej. Ren. Tutaj mamy.
Mhm.
Ucieczkę też mamy.
I co, i co, i co?
<clears throat> Rigoletto mamy. O, drugie.
Tak? O, no widzisz?
Tak, mamy drugie, ale trzeciego chyba już nie będzie. T nie mamy.
To jest jeszcze E.
A, E jest.
Mhm.
Mamy E.
A C nie było? Nie, C nie było.
Nie. Tu trzeba posprawdzić kontrolne.
No to sprawdzamy kontrolne. Żebyśmy coś przegapili, żeby było C, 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 C.
Tak, oby. Nie.
C, M.
O, słabo. Ale debiucik.
<laughs>
Chyba czuję, że pierwszy i ostatni raz.
Przestań, nie mów tak. Fajnie się drapie tą krzyżówkę.
Właśnie nie miałam takiej frajdy. Jak z portfelem.
Nie? No szkoda, ale ja będę na pewno drapać nieraz.
No nic. Tak, tak, bo ty wygrałeś tam grube hajsy.
Tam grube.
200 zł w czym wygrałeś?
No w wielkiej krzyżówce.
A no widzisz, grube hajsy.
Raz wpadło.
Grube hajsy.
Czasem i ślepej kurze coś, wiesz, ziarno się trafi. Dobra, i tak, mamy 40, mamy 21, 42, szósteczka i 41. Wow.
Coś padnie 30 kilka.
39, 43, 5, 7.
Tak. Dobra. Oboczki.
I ach, 47. Była czwórka z przodu, ale niestety 27 jest trójeczka.
Blisko.
Bardzo blisko. 19 nic, dziewiąteczka też nic.
Zależy jak patrzeć. No.
No tak. <laughs> Mógłbym przewracać do góry nogami co chwila i tak nie będzie to samo.
15.
Dobra, 16 nie. 18 nie, 26 też nie. Co tu będzie? 39. O, jest oboczek pierwszy. Czy już któryś?
Nie.
Ósemka.
Pierwszy.
40. Jest 41.
Wow, wygrałeś.
Ach, mamy. Jest coś.
Czyli słuchajcie, ja już przegrałam, ale...
42. Jest druga wygrana, słuchajcie.
Kotek.
41, 42. Pięknie, pięknie się zapowiada. 28.
A to dzięki mnie, bo wybrałam wielką krzyżówkę.
Tak. <laughs> Na kogoś paść musiało.
Tak, 43.
I 43. Mówiłem, że będzie obok.
No nic, ale mamy dwie wygrane.
Tak, to się liczy.
Jeszcze się nie kończy.
Pewnie, że nie. Jest 44, czyli ciąg dalszy. Nie wiem, ktoś się pomylił chyba na maszynie. 34 nie. I na koniec jest 48. Dobra. To co mamy pod tymi wygranymi? Czy to będzie po 10 zł, czy to może będzie coś więcej?
Dajcie 20 i 10, żeby się zwróciła krzyżówka.
Ja bym tak skromnie po 50 wziął w ciemno i będzie dyszka, jest dyszka, a w 41, w 42 będzie <clears throat> 20 zł.
Brawo!
<laughs> No kotek, ty to po prostu wiesz, co się kryje pod tymi zdrapeczkami.
<laughs> Mamy!
Czyli tak, czyli w bonusie już pewnie nie będzie nic, nie, jest winogrono, ale słuchajcie, i już jest połowa.
Tak. To nic. Pięknie, pięknie, kochanie. No.
Super. I jeszcze został
A tutaj coś czuję, że wygrasz.
Klub Milionerów. A w ogóle słuchajcie, to jest zdrapka z numerem 1. 1. Nasze jedynki, które omijamy szerokim łukiem.
Niekoniecznie, ja ostatnio wygrałam w jedynce. Coś. Nie wiem ile, ale coś.
Nie pamiętam tej sytuacji.
Ja pamiętam. Ja pamiętam wszystkie swoje wygrane.
<laughs> Dobra, słuchajcie, tu mamy zdrapka z numerem 15. Jest 45, jest dwójka, 27, jest 29, 13 i 8.
Mhm.
Dobra, i co tu będzie? Niech już na początku będzie jakiś strzał. Piątka niestety. 11 też nie. 31. Jakaś taka dziwnie zgięta. Nie, a nie, wydawało mi się. No tak ciężko się drapało w jednym miejscu. 14 jest pierwszy oboczek.
Mhm.
Jest dyszka.
Nic.
Prawie oboczek. Nie wiem, gdzie co tam jest. 12 jest drugi oboczek. Siódemka kolejny.
Nie no, przecież nie chcę tutaj samych oboków.
A tu możesz jeszcze plik pieniędzy, tak?
26 znowu. Safe.
A, safe, okej.
Tak, to jest chyba safe. Tak, tak wygląda jak safe.
Aha.
25 jest trójka, czyli znowu. Jeszcze nie mieliśmy znaczka safe'u.
No nie.
43, jest 18, jest 41, niestety 42, też niestety, 16, ach, jeszcze dwie linie. Słuchajcie, chociaż zwrocik taki malutki, 43, 33, no tak, ale w tym mielibyśmy ile?
Drap, nie marudź. Już masz zwrot.
10 zł na minusie, czyli to prawie nie minus.
Całe nic.
Przy takim drapaniu dziewiątka, dwójki zabrakło. 35, ostatnia linia. Dobra, co tu jest? Szóstka, czyli nie.
No, prawie obok.
Tak, to jest 46. To dzisiaj Klub Milionerów po prostu, słuchajcie, króluje w... To jest klub oboków, tak. To nie milionerów, tylko oboków. 19, 29. Co tu jest? 21. Co było po tym 21, żeby chociaż tak 200 zł.
Nie.
I ostatnia. Mamy 28. Obok, kolejny obok.
O, jaki obok tłusty.
Słuchajcie, oj, bogaty obok za grubą bańkę. No, czyli taki klub oboków. W tej zdrapce wyjątkowo. Jeszcze kontrolny poszukamy, żeby potwierdzić to, co niestety. MA. Chyba że 28 uznają? Nie, raczej. No szkoda. Czyli tak, kochani. Na wydanych 60 zł pokazała się jedna, a jak nie mogę jej zabrać.
Najtańsza.
<laughs> Tak, najwięcej dała.
Tak.
<laughs> Jest piękne 30 zł. Jeszcze te kontrolne, żeby potwierdzić, że to jest 30 zł, bo może coś umknęło. Chociaż nie znam tych liter kontrolnych dla tej zdrapki. Jest H, H.
Haha.
Więc jeżeli wszystko się zgadza, to super. Mamy 30 zł, mamy połowę, jest fajnie. Możemy mnożyć.
Tak, bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie, że byliście. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie przede wszystkim.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dzięki wielkie, cześć.
Cześć.